W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy na Dolnym Śląsku o sto procent wzrosła sprzedaż urządzeń umożliwiających szpiegowanie, na przykład małżonka, zapewnienie bezpieczeństwa dziecku czy monitorowanie poczynań konkurencji. Jak grzyby po deszczu pojawiają się też nowe firmy detektywistyczne. Psychologowie biją na alarm. Dziś nikt nie jest wolny od podejrzeń, zazdrości, małostkowości.
Jest to głównie kamera, aparat fotograficzny i tyle.
Bożena Skrzypek-Mosiej detektywem jest od czterech lat. Zajmuje się różnymi sprawami. Wykrywaniem zdrady, wywiadem gospodarczym, zbieraniem dowodów nieuczciwej konkurencji. Na brak zajęcia nie narzeka.
Detektyw we Wrocławiu ma bardzo dużo roboty, bardzo dużo pracy, głównie w sprawach osób indywidualnych, takich, które poszukują materiału dowodowego do sądu.
Pani Bożena przyznaje, że czasami w jej pracy dochodzi do sytuacji niemal jak z filmów sensacyjnych. Są na przykład pościgi.
Jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ każdy kierowca ma swój własny styl jazdy, natomiast detektyw jadący za osobą musi być dwa razy bardziej dynamiczny.
Rynek odpowiada na wzrost zapotrzebowania na usługi detektywów. Właściciel tego sklepu z akcesoriami szpiegowskimi na brak klientów nie narzeka i przyznaje, są to nie tylko ludzie z branży detektywistycznej.
Z roku na rok mamy coraz więcej klientów, większe zainteresowanie jest tym, sprzęt jest coraz bardziej popularny, ogólnodostępny, nie jest tak drogi, jak ludzie sobie to kojarzą.
Większość klientów kupuje minikamery i sprzęt do podsłuchiwania, głównie po to, by śledzić swoich partnerów lub małżonków.
To są reguły, z reguły już ludzie, którzy są troszeczkę w małżeństwie, już coś czegoś się dorobili i mają jakiś podział majątku i wtedy się zaczyna cała zabawa.
Pan Krzysztof, właściciel prywatnej firmy, nie chce pokazywać twarzy. Podejrzewał, że pracownik wynosił z firmy dane o klientach i dlatego kupił sprzęt do monitorowania jego pracy na komputerze.
Zdarzyło mi się kiedyś wykorzystać tego typu sprzęt. Gdzieś tam miałem sytuację w firmie, że pracownik wykradał dane. No, sprzęt, który zakupiłem w tym sklepie, pomógł mi rozwiązać tę sytuację w dosyć krótkim czasie.
Wzrost sprzedaży urządzeń ułatwiających inwigilację i rosnąca popularność firm detektywistycznych niepokoi psychologów. Twierdzą, że może to świadczyć o zmianie relacji między ludźmi.
Boimy się otworzyć, a jeśli już się otwieramy, no to zaczynamy myśleć, czy druga strona czegoś nie kombinuje, czy nie knuje. I trochę nowego wymiaru, mam takie wrażenie, nabiera komunistyczna zasada kontrola najwyższą formą zaufania.
Według danych najpopularniejszych sieci sklepów szpiegowskich w Polsce kupujemy najchętniej podsłuchy telefonów komórkowych, minikamery, lokalizatory G P S. Ich sprzedaż wzrosła nawet dwukrotnie. Jak widać, tę branżę kryzys omija szerokim łukiem.